Keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me out.
Cześć, witajcie, ja jestem Chudy i mamy dzisiaj specjalnego gościa.
Hej.
E, I dzisiaj trochę inny odcinek, bo będziemy gadać, po prostu przez cały odcinek nie będzie cięć. E, tak jak to już było w przypadku FIFA trzynaście tam kiedyś tam. Podsumujemy bardziej tak rok dwa tysiące czternasty może, nie? Co tam się wydarzyło, takie ważniejsze rzeczy, tak więc e, pierwszy temat to...
No. Yy, mecz Polska-Niemcy.
No, mecz Polska-Niemcy na pewno zaskoczenie, nie?
No, dwa zero.
Co muszę zmienić.
Znaczy, jak oceniasz grę Polaków w tym meczu?
W tym meczu była dobra, no bro-, bronili się na pewno.
No.
No i udało się te dwie bramki strzelić, ale też Niemcy nie mieli takiego, tego najlepszego składu, chociaż mieli dobry, mieli dobry.
Tak.
Mm, czy, a, tak, dobra.
Mhm. Wiesz, oni tam szansę nam dawali trochę.
Mm, no tak, ale też Niemcy myślę, że bez problemu się sobie poradzą, jeszcze ten rewanż będzie, to wtedy zobaczymy, jak to będzie, ale to zwycięstwo na, pe-, na pewno dużo nam dało.
No. No, czterdzieste te miejsce.
Tak, czterdzieste pierwsze chyba teraz jest już.
No.
Patrzyłem wczoraj. Eee, no i kurde, ładnie by-, ładnie wyszło, ale zobaczymy, jak to będzie. Na pewno Polska ogólnie w tym roku gra dobrze. Mam nadzieję...
No, to był chyba jeden z najlepszych.
Tak, mam nadzieję, że się zakwalifikujemy do tych mistrzostw.
No, to może teraz zacznę drugi temat. E, a Arkadiusz Milik, co o nim sądzisz?
Milik w tym Ajaxie, no, dobry jest. I jeśli dobrze pokieruje swoją karierę, to może być naprawdę w przyszłości, yy, wielką gwiazdą. Statystyki na razie są za nim, że radzi sobie no lepiej niż Suarez i Ibrahimowicz jak grali w Ajaxie, ale statystyki to statystyki.
No. Ale po grze widać, że ostatnio naprawdę dobrze ciśnie.
Tak, też. I ciekawe, czy go wykupią, bo on tam jest obecnie na wypożyczeniu.
E, to... No właśnie, ale naprawdę dobrze ciśnie.
Mhm.
Mm. E, to może,
Zobaczymy, jak pok-, no.
e, gra Polski.
A to już to częściej opowiedziałem, dobrze grają, tylko no niech za bardzo się nie cieszą z tego, że wreszcie odnoszą sukcesy, niech dalej pracują nad sobą.
No właśnie. Może byśmy z tymi, tymi, to była chyba Szkocja, byśmy z nimi wygrali, ale oni się tak jakby rozleniwili i rozsłabili po tej wygranej z Niemcami.
No tak, na pewno tam trochę, e, po tym meczu z Niemcami, e, kurde, e, woda sodowa im do głowy uderzyła, tak to się chyba mówi. Ale s-, nie wszystkim, nie wszystkim, starali się coś tam robić, ale Szkocja też nie jest, nie jest zła. Dobra, jest, no to...
No.
Zobaczymy jeszcze jak z Irlandią, bo z Irlandią też będzie ważny mecz. Irlandia też trudny przeciwnik będzie. A
No, a teraz z kim będziemy grać? Z Gibraltarem?
z Irlandią właśnie, w marcu.
E, tfu.
Pod koniec jakoś.
Mm, Teraz tak. Sytuacja Polski w tabeli.
Na razie jest dobra, jeśli yy, nie popełnimy za dużo błędów w dalszych meczach, to myślę, że z tego drugiego miejsca możemy wyjść, bo z pierwszego to raczej wątpię, wątpię, żeby nam Niemcy odpuścili yy, w rewanżu. Ale zobaczymy, jakby było z pierwszego wyjście, to fajnie by było.
No.
Ale czekaj, to, to by chodzi, chodziło w tabeli mistrz eliminacji, czy w tabeli FIFA?
A, e, eliminacji.
A no, to...
Wiem, tam spoko jest, ale też powoli nas doganiają.
Tak.
A teraz jak będziemy...
Tak, mieliśmy chyba same zwycięstwa, nie?
No właśnie, jeden remis.
No i z, Giblar, z Gibraltarem i z Gruzją myślę, że na pewno wygramy, to te sześć punktów na pewno wpadnie.
No i tak myślę,
Ciekawe jak tam Irlandia, i Szkocja i Niemcy.
czuję, że właśnie jeszcze Niemcy zdołają się wybić i będzie tak, że po prostu będzie walka o bramki.
Nie. No tak, bo właśnie mistrzowie świata obecnie się nie kwalifikują chyba, z tego co wiem, nie?
No chyba tak, chyba mają tam trzecie miejsce.
No właśnie, ale to tak raczej nie będzie. Myślę, że oni się bez problemu jeszcze wybiją. Chociaż to by było też niezłe zaskoczenie, jakby nie weszli do Mistrzostw Europy.
No właśnie. No, no to tak. E, co byś powiedział o Szpakowskim? Czy według ciebie e, Szpakowski jest taki zły komentator? Czy masz coś do niego?
Nie, nic do niego nie mam, chociaż z tego co wiem, to wiele ludzi mu sporo zarzuca, ale... No kurde, dobrze komentuje, czasami popełnia te błędy, znaczy no nie czasami, bo sporo, jak ostatnio na właśnie Mistrzostwach Świata na Messiego mówił Maradona.
<laughs>
Ale nie no, idzie go słuchać, tylko w Fifie mam go dość już. No od, od kilku lat słucham praktycznie tego samego, to jest niezmienione, więc tutaj się nudzi, ale tak to idzie go posłuchać yy, normalnie, przynajmniej takie jest moje zdanie.
No. Aha, i to powoli. No, tak samo, takie samo, taką samą opinię i ja mam.
No właśnie.
Jest, okej. Może popełnia to błędy, ale to nic nie daje. Wiadomo, że jak mi powie na przykład na Messiego Maradona, no to mi będzie wiadomo o co.
Przynajmniej trochę, przynajmniej może ożywić jakiś nudny mecz czy coś w tym stylu.
No właśnie.
Mm, Następne pytanie. E, Lewandowski. Co sądzisz o, o jego grze, o jego nastawieniu, w grze w Polsce i w Bayernie?
E, wydaje mi się, że po przejściu do Bayernu w reprezentacji zaczął się trochę bardziej starać. E, może tych bramek tak nie strzela, ale ma asysty, bierze udział w tych akcjach. A w Bayernie, wydaje mi się, że w Borussii lepiej mu szło, więcej tych bramek miał, ale jeszcze nie można oceniać, dopiero jest pół roku w Bayernie. A teraz atakuje Stoke. Dobra, przejęta. I koniec pierwszej połowy. Eee, I tak, i patrząc na to, że Borussia bez niego... Mail mi przyszedł.
No tak.
Eee, że Borussia bez niego teraz dość słabo. Borussia już teraz chyba przedostatnie miejsce ma, nie? Coś takiego.
No chyba właśnie tam coś tam na spadku.
Eee, to wiele można też e, zrzucać na to, że e, to wina tego, że Lewandowskiego po prostu wśród nich nie ma. No wiele osób tak sądzi, ale no nie wiem, czy jakby był Lewandowski też e, by nie mieli kryzysu. Może już po prostu coś się skończyło w Borussii. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie, czy Borussia się odrodzi. A w Bayernie no to Bayern ma też inne wielkie gwiazdy, nie musi skupiać się też na strzelaniu Lewandowskiego, bo chyba Robert ma więcej bramek, nie? No.
No, ale tak pomyślałem, ostatnio patrzyłem te staty w Bayernie i w Borussii, to w Borussii grał, grał chyba, nie pamiętam ile tam minut, ale krótko naprawdę, ale gol.
Wow! Bramka. Kurde. A było blisko.
Chyba cię zagadałem.
Nie no, rzuciłem się. Ale nie sięgnął.
No niestety. No i coś tam mi się wydaje, że w tej właśnie Borussii lepiej grał. A w Polsce bez Lewandowskiego niektórzy mówią, żeby było lepiej, ale według mojego zdania e, w e, Polsce nie byłoby żadnych akcji bez Lewandowskiego, bo chyba bez niego nic się nie tworzy.
Nie no, ten Milik może dużo dać yy, w przyszłości.
O. On ładnie tam, no widać, że on może iść na rożne tam dośrodkowywać, jest dobry.
Mhm. A Lewandowski też w tym Bayernie ma lepsze i gorsze momenty. Miał świetny początek sezonu, znaczy te mecze towarzyskie jeszcze przed sezonem. A potem gdzieś to zaczęło zanikać. Trochę tak...
No właśnie.
Moim zdaniem coś, coś tam jest nie tak, ale... Może jeszcze lepszy się stanie, zobaczymy, co tam jeszcze z tego wyjdzie.
No właśnie. Kurde, ocena cztery jeden, słabo.
U, a też nie ma z kim rywalizować Lewandowski też w Bayernie o miejsce w składzie, bo Pizarro, Pizarro już zbliża się do zakończenia kariery, Mandzukicia nie ma.
No właśnie.
Nie ma innego takiego napastnika, więc on po prostu musi często grać. Tam czasem Miller wejdzie na atak, też zdarza się, że Götze czasem, ale...
Ale to rzadko.
No.
Wiesz, tam Millera czy Götze mogą któregoś sprzedać i tak będzie na zmianę, nie? Jeden.
A, wątpię, wątpię, żeby Miller i Götze odeszli z Bayernu.
Znaczy, któryś z tych mógłby odejść, a jeden by został.
Mhm.
Na zmiany by szedł. Czy coś.
No właśnie, zaczęło się dzisiaj zimowe okienko transferowe. A teraz nic się tu nie dzieje.
Tak.
Łapałem piłkę, ocena mi urosła, pięć cztery.
A wiesz, że przed chwilą akurat czytałem, że e, Borussia z Realem Madryt, Madryt doszła do porozumienia i że Reus będzie przychodził do Realu.
A właśnie z tym Reusem to też yy, takie zamieszanie, każdy... Każdy, wszędzie w różnych źródłach można znaleźć różne informacje.
No.
Yy, ja znowu czytam często o tym, że yy, Mourinho go bardzo chce. Nie wiem.
A. O widzisz, ja kiedyś czytałem, że Piszczek.
Czy ten Reus w końcu... Myślę, że... Myślę, że Reus może odejść. Myślę, że z Borussii może odejść sporo zawodników. Może jeszcze nie w tym momencie, ale jeśli uf, tak dalej będą grać do końca sezonu, to wtedy myślę, że sporo zawodników może opuścić Borussię.
Tak, a jak wiesz, oni o, o, opuszczą, to Borussia zniknie, bo to są podstawowi, wiesz, najlepsi. Tak samo ja bym wolał, żeby Błaszczykowski odszedł.
A mówiło się kiedyś o odejściu Błaszczykowskiego chyba do Galatasaray, ale jakoś ten temat e, tak ucichł. Na razie.
No właśnie, mówili t- tak samo o tym, że niby Piszczek ma przejść do Barcelony.
No to też słyszałem, też tak gdzieś zniknął ten temat. E, a Błaszczykowski teraz wrócił po kontuzji i tak chyba niewiele daje tej Borussii jednak.
No wiesz, ja, ja, ja myślałem, że jak wiesz, Błaszczykowski będzie e, kontuzjowany, no to nie mamy, nie ma żadnych, wiesz, szans z tą, e, tą Szkocją czy coś na wygraną, bo bez Błaszczykowskiego nie damy rady.
No właśnie.
A to-
A Błaszczykowski też teraz stracił opaskę kapitana, Lewandowski na stałe kapitanem zostaje. Też różne opinie są o tym, ale w sumie mi to obojętnie, kto jest kapitanem tej reprezentacji, ważne, żeby jakoś w końcu grali, nie?
No właśnie. E, Ostatnio taki fajny film oglądałem, taki zachęcający do tej gry.
G mhm.
No, to trochę tam.
A coś o transferach masz? Bo tak nie wiem, dzisiaj się zaczęło to okno, jeszcze nie ma tak dużo tych informacji, nie wiem. Ja też za bardzo nic nie mam.
<laughs>
Mam tylko to, że nie wiem, Lampard zostaje w City do końca sezonu.
E, Coś miałem o Torresie nie, niedawno słyszałem.
A, no Torres do Atletico Madryt już oficjalnie wczoraj było potwierdzono.
Wow.
Zobaczymy. Czy Torres się w końcu odrodzi, bo, odrodzi, bo właśnie jak grał w Atletico był świetny, w Liverpoolze to samo, dopiero, no przejście do Chelsea go zniszczyło.
No właśnie, tam chyba ten transfer nic nie zdziałał, bo w tej Chelsea za bardzo nic nie robi.
Tak, tak samo w Milanie, w Milanie jedną bramkę chyba strzelił, czy dwie.
No właśnie.
Też już nawet przestali go tam wystawiać.
Chyba nie.
I właśnie y, Torres przeszedł już do Atletico, ale do Milanu chyba w zamian niedługo przejdzie y, Cerci. I koniec meczu, przegrywa Queen's Park jeden zero.
Wiesz, ja tam teraz o transferach to nic nie mam, jedynie to te, te tematy, co akurat sobie naszykowałem i e, no
Mhm. Może, może tak w połowie stycznia jeszcze się coś o transferach znajdzie.
spoko. Wiesz, jeszcze to, to tylko głoś, jedna z głośniejszych to te mm, Kielce, ale to
Tak. A, Korona Kielce, tak. No. Nie chcę im, im dać tych pieniędzy, oni cały czas y, walczą o te pieniądze, ale chyba, chyba ich nie dostaną.
no zadziwiło mnie to.
No i w każdym razie sezon skończą jeszcze w Ekstraklasie, tak mi się wydaje, a co będzie dalej, zobaczymy. Czy znaj- o właśnie, oni szukają jeszcze jakiegoś sponsora, ale czy ktoś się znajdzie, nie mam pojęcia. E, zobaczymy, myślę, że wkrótce co z Koroną będzie dalej, bo naprawdę e, chciałbym, żeby zostali w Ekstraklasie, to jest mój klub, no i e, dobrze było, żeby zostali. Tak więc dobra, to było na tyle w tym odcinku, dziękujemy za uwagę, do zobaczenia w kolejnym, pozdrawiam, cześć.